I witamy w kolejnym odcinku Delirium Pląs, gdzie gramy w Knights of Pen and Paper i <laughs> próbujemy pokonać epickiej przygody ciąg dalszy.
Epickiej przygody ciąg dalszy, ale trochę jest ambiwalentna. Epicka bym powiedział, ale monotonna.
Tak, bo wymaga...
Czy nie wiem, czy to się nie wyklucza wtedy?
Kurde, może? Wiesz co, zjem chleb.
A zjedz pastę do zębów.
I zjem pastę, zjem chleb i zjem pastę do zębów. Kiedyś jak była pasta do zębów,
O smaku gumy balonowej.
nawet nie, chyba moja ulubiona była o smaku coli. I taką dostawałem na przykład, jak chodziłem do przedszkola.
Jadłeś.
I oczywiście tak, zawsze, zazwyczaj używałem jej zdecydowanie za dużo podczas mycia zębów, bo część szła na szczoteczkę, a część została...
Ale jak pamiętam, że połknięcie pasty do zębów nie jest przyjemne za bardzo dla twojego przełyku. Takie dziwne uczucie zostawia.
Nie, chyba nie. Chyba nie, chyba ma...
Dawno tego nie <laughs> robiłem, aż sprawdzę.
<laughs> Idziemy do świątyni w lesie i oczywiście zostaliśmy zaatakowani przez
Ja się rozglądam, czy są jakieś nawiązania popkulturowe.
To chyba mamy po prostu klasyczną, zrujnowaną świątynię. Ja uleczam się, bo oczywiście... Ale ty natomiast rzucisz w nich meteorem. Miałem nadzieję, że trochę więcej.
No to chyba... Czy mi się wydaje, czy my przegrywamy?
Tak, przegrywamy tę walkę. Będziemy musieli spalić ich fireballem. Czyli wykorzystać...
No ale dobrze, w końcu czujemy, że żyjemy.
Tak. <laughs>
<laughs>
Postaram się nie dednąć. Na razie nie jestem przydatny, jeśli chodzi o właśnie tego się obawiałem. Nie jestem przydatny, jeśli chodzi o ofensywę.
Tak. Nie. Tak, dla pewności, no, bo wtedy jeśli szansa jest taka, że on przeżyje, to atakuje nas dwóch, a tak atakuje nas jeden.
Dokończyć jeden... Mhm. O! Mój ten strike jest, tak, jest lepszy, ale wiesz co, zabijesz go teraz.
Leader strike.
Nie masz many. Będziesz musiał wypić MP po...
Tylko żeby mnie teraz nie zabił.
Kurwa, za mało. Za mało. Super, dobra, mój leader strike...
A co teraz?
No nic, odżyjemy cię, tylko...
Co, gracie w tę nudną grę, której poza audycją mówicie, że wam się nie podoba?
Nie. Nawet nie tylko poza audycją.
Za karę to robicie, nie?
Za 23, tak, no nie ma problemu, możemy cię zrezurektować. Większy problem jest...
A czy to, że umarłem i teraz mnie wskrzesiłeś, ma jakieś konsekwencje?
Jak ja umarłem za pierwszym razem, nie było żadnych konsekwencji, oprócz tego, że kosztowało nas to 23 zł. Czy tam 10 wtedy, nie?
Aha.
Czyli tak naprawdę nie musimy się bać śmierci, tak.
No nie musimy się bać śmierci.
Mnich powiedział nam, że... W sumie mnich, tak? Powiedział nam, że może ponownie stać się obrońcą tej świątyni. My skończyliśmy questa, ja dostałem kolejny poziom. <laughs> Kolejny poziom, na którym mówiłeś mi, że do czegoś mam dołożyć, do heala.
Heala. Znaczy pytanie, czy inwestujemy w to, że nosisz zawsze przy sobie coś do healowania? Czy raczej idziesz samo heal?
Nie, jak mam heala, to wolę mieć umiejętność a potem dołożę sobie Leader Strike'a. Wracamy do wioski, ponieważ potrzebujemy wydać pieniądze na lecznicze przedmioty, zanim zaczniemy walkę.
Chcemy.
Tak, chcemy.
<laughs>
<clears throat> Zanim zaczniemy walkę z Game Devem. Bardzo, bardzo zabawny. <laughs>
O, widzisz nawiązanie?
Czekaj, spróbuję znaleźć. Drzewo z Kirby'ego? Nie, nie wiem, nie wiem.
Nie, nie, to jest drzewo z Pocahontas. Wierzba.
Aha, babcia, tak?
Babcia, no.
Ale czy ja mogę coś Pocahontas powiedzieć? Babcia nie może być drzewem. Babcia jest żyjącym człowiekiem.
Benio, uważam, że moja teoria może być słuszna, bo ona mówi I care for all lost souls that end up here, więc. A, nagrywa się coś.
<laughs> Będziesz musiał to tak ciąć.
Ty jesteś kurwa chochlikiem.
Bartek!
<laughs> No nie no, nagrywamy to w jego pokoju, niech mu będzie problem.
No wiem.
No to zostawcie mnie jako gościnny ten głos do.
Tak, to nie jest powiedziane, że ten, tylko on niewyraźnie mówi, więc ten ma trochę sepleni, więc nie, to jest problem.
Albo jak głośniej byś musiał.
I w jego głosie są błędy ortograficzne. <laughs>
<laughs> Bartek mówi ból przez U otwarte.
I jak słyszę, jak mówi który, to też widzę jak...
<laughs> Otwarte.
Idziemy do sklepu i teraz kupuję.
Ale była kiedyś w języku polskim różnica między RZ a Ż z kropką w wymowie.
I chyba H i CH też, z tego co wiem, to na wschodzie jeszcze cały czas mówią to trochę inaczej.
Tak.
Albo jak byłeś tam z Kresów. I najlepsze jest to, że zawsze było na lekcjach polskiego albo pojawiało się gdzieś tam w kulturze kresy i ja nadal nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem, co to oznacza.
Znaczy, wydaje mi się, znaczy ja tak rozumiem kresy, że to są... Zależy w jakim... Znaczy to jest słowo, które nabiera znaczenia kontekstowo. W sensie zależy, kiedy je wypowiadasz. Co innego będą znaczyły kresy, jeśli będziemy mówili o na przykład o Rosji, a co innego będą oznaczały kresy, kiedy będziemy rozmawiać o Polsce.
No dobra, ale to odpowiedz mi, co oznaczają w Polsce, jak mówimy, bo łatwo mówiło się, że o, ktoś jest z Kresów i co to oznacza?
Wschodnie tereny Rzeczpospolitej. Czyli to, co jest przy granicy, ale też jeśli mówimy o kresach historycznych, to będziemy myśleć o <clears throat> Ukrainie,
Mhm.
Aha, czyli wliczamy to na przykład jakiś kijów i tak dalej, że to.
Tak bym obstawiał.
Okej, dobra, kupuję to.
A przynajmniej tak rozumiem.
<clears throat> Zrobimy jedną. Mamy tylko tę misję, tylko ten quest, czyli wracamy robić quest fabularny bez zważania na to, jak to jest trudne, tak.
Jak to jest trudne. 14.
14. I zobaczmy, <clears throat> jaki w lesie możemy stworzyć sobie quiz. No wiesz co? Pykniemy sobie taki łatwy, tak dla poprawy nastroju. Podnosimy glowstone i aha, idziemy do Default Village, super. I będziemy.
Myślisz, że glowstone jest jakimś nawiązaniem do programowania, którego nie rozumiemy?
Ja nie sądzę, uważam, że to jest po prostu, o, niesie świecący kamyk dosłownie, nie? Czyli, o, ale zobacz, zobacz tych przeciwników. <laughs> Bam.
<laughs> O.
Uuu, przeżył jeszcze. Leader Strike'iem go zaatakuje. Może tobie się uda teraz chociaż poziom dostać, chociaż może być za mało expa. No właśnie, tak myślałem.
Co? Musiałbym poszukać jakiegoś itemu.
Kurwa, Jan Filip jak jest idiotą.
Ej, chochlik. <laughs>
Wiesz co? Chyba musiałbym poszukać jakiegoś itemu, który dodaje mi dodatkowe doświadczenie.
Zaraz zobaczymy, bo w Default Village sklepikarz miał więcej przedmiotów niż we wszystkich innych miejscach.
I nawet bym zaufał tobie, że zawsze będziesz zbierał agro i wyrzucił jakąkolwiek obronę.
No i dostałeś poziom, czyli jesteśmy obaj na 15 i fireball.
Fireball. Fireball! Fireball! Jedyne, co potrzebuję tak naprawdę.
<clears throat> Jeszcze ten meteor bym, ten, ale wiem, o co ci chodzi, bo ten meteor po prostu daje obrażenia na wszystkich, nie? Więc ten, ale.
Myślisz, że będziemy potrzebowali dodać trzeciego gracza, który będzie tym, co w Pokemonach zawsze było, że mieć jednego poka, który tam wszystkie te, które potrzebujesz do podróżowania. W sensie taki użytkowego.
Jakby Chochlik z nami, gdyby Chochlik z nami grał, to tak bym zrobił, ale tak uważam, że jest to niepotrzebne, bo to <laughs> rozdzielałoby naszą atencję na dwie różne osoby. Bag of Sweets. Czy nic nie ma?
Nic nie ma.
Dobra, zrobiliśmy tego questa.
Ale kup coś od razu, jak jesteśmy.
Kup, dobra. Mamy całkiem sporo rzeczy.
Dorzuć jeszcze tak na wszystkie. Ja zawsze lubię mieć zapasy.
Poczekaj, bo mamy grzyb. I dostaniemy po 1000 punktów doświadczenia.
Ja jestem jak ci, którzy przeżyli wojnę. Na zapas jednak trzeba nazbierać.
<laughs> Na zapas, wolisz na zapas, ok. Czyli kupujemy. I teraz tak, ten ryba się przyda, ale weźmiemy też steak, bo steak jest, wydaje mi się, że ma dobrą wartość. A, ale jestem dzbanem. Kurwa. Zapomniałem, że mogę przejść do przedmiotów, które faktycznie można nosić. I teraz
A, dobra. No to dobra, szukamy wszystkiego, co daje bonusy do zdobywanego doświadczenia.
Ja przede wszystkim muszę zobaczyć, co mamy na ten moment. Ty masz tak. Plus 4 do magii, plus 9 do magii, plus 3% do złota i krytyk.
I krytyka.
I ten krytyk jest słaby bardzo moim zdaniem. I to byśmy mogli zmienić.
Dobra, i złoto też wyrzuć.
Złoto.
Tak.
Ok.
Nie, bo dostajemy.
I to, czyli sprzedajemy to, tak?
Tak.
Plus 1 do ataku, plus 4 do expa, plus 4 do expa, plus 12 do healtha.
No właśnie. Czy ja potrzebuję wszystko, co expo da?
To zostawiam, ale big sprzedajemy.
Dobra. A to i tak jest jedna z pierwszych rzeczy, którą kupiliśmy.
Tak. Więc teraz idziemy na dobre zakupy, ale najpierw sobie sprzedamy.
Już się przeterminowało.
Wszystko sprzedamy.
Za jeden.
Tak, no, tego się spodziewałem. To są początkowe przedmioty, nie? Oprócz tego twojego. I teraz wjeżdżamy w przedmioty, jedziemy na sam dół, bo możemy mieć na 15 poziomie 5% magii, 5 nie, 6 magii,
Nie, a zobacz, czy rzeczywiście, no mówię.
plus 7 expa.
Poproszę.
Ja sobie wezmę.
Ja jedną rzecz tylko, tak? Miałem jeden wolny slot.
Zaraz ten, będzie więcej, tylko nie pamiętam wszystkiego. Ej, to ci się przyda moim zdaniem. Ring of Fire, Ring of Fireball.
No.
A ja sobie jeszcze wezmę. Ja sobie wezmę więcej życia może w takim razie.
Chciałbym zobaczyć, jaka jest szansa Fireballu na krytyka.
Plus 6 do magii.
Bo domyślałem się, że możesz sobie tak ułożyć postać, że będziesz miał 100% albo 90% pewnie zawsze za każdym razem, jak atakujesz na krytyczne obrażenie.
A wiesz co, zaryzykuję i kupię buty. <laughs> Kupię buty, nie sprawdzając, czy są dobre rozmiarowo.
<laughs> Nie, jeszcze zamówić ze z Chin.
<laughs> I potem jeśli będziesz... Tak, jeśli będę szedł i będziesz słyszał ała, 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 to znaczy, że to buty są za ciasne. Nie zapomnij...
Ale musisz sprawdzić potem, co one ten. Nie, one ci dają +1 do zbierania agro.
Nie, które jest twoje?
To, no.
Emerald
I no.
i plus i Fireball.
Tak.
Natomiast ja zakładam shoes. Okej, myślałem, że sprzedałem te fangi, ale okej. Ty jesteś... Jesteśmy... Dobra, jesteśmy gotowi.
To pakowanie.
Jesteśmy gotowi.
<laughs>
Jesteśmy gotowi na tę misję, która może czasami przesunąć nas dalej w fabule. Dojedziemy sobie tam do tak zwanego Forest Temple. Bez przygód.
I tak nie mamy siana, i tak nie mamy siana na wydawanie, na nic innego, więc olewamy to i jedziemy. No a jakbyśmy nie mieli, aha, jakbyśmy nie mieli kasy, to musimy wykorzystać questa za ten. Zrobić questa, żeby dostać siano na to, żeby móc podróżować.
Tak.
I teraz...
A, no teraz był problem, jak ktoś z nas umrze. Bo nie ma na rezurekcję.
Bo nie stać nas na... A, okej.
Ale dobrze, przynajmniej będziemy się starać.
Oh my god, oni robią żart z game devów, no nie wierzę w to. Okej, nie wychodzimy, nie wyjdziemy stąd. To jest świątynia lasu i nie sądzę, że wy jesteście jej ochroniarzami. <laughs> Wiem, ale to był żart taki współczesny.
Strażnikami. Dobra.
<laughs> Teraz głos game devów. <clears throat> Przybyliśmy tutaj po artefakty. Dostaniemy je i będziemy podróżować między światami.
Znaczy, czy to już jest ten koniec, że oni są tymi złymi?
Nie, nie, nie. Chyba. O nie.
O Jezu, ale ekipa.
Uuu. No muszę powiedzieć, że nie wygląda to...
Może być... Zacznij od pierwszego.
Aha, czyli fireballem. No w sumie...
Tak, myślę, że będziemy ich eliminować.
Okej. Kurwa, myślałem, że może uda się trochę więcej im zabrać, ale chyba jesteśmy w stanie...
Czekaj, a ile twój leader strike zadaje? Mniej więcej? Zabijesz go, czy nie?
Zabiję go.
Dobra, to ci ufam. No to w dwójkę. Ty już ma jakąś obronę lepszą.
Czekaj, a na razie najważniejsze jest to... O, właśnie chciałem powiedzieć, że atakują mnie, ale... Zabiłem go, jest, jest!
Dobrze, bardzo dobrze.
<laughs> Dobrze, że mi zaufałeś.
Któryś ma leczenie. Nie zauważyłem, który.
Spokojnie, będziemy ich... Rzucić ich meteorem, czy eliminować ich po kolei?
Po kolei.
Kurwa, nie. Myślałem, że mam...
No. I to mogło nas kosztować grę. Nie żartuję, bo oni tak by nas zabili.
Nie, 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 absolutnie. Najlepsze jest...
I co teraz?
No i teraz pytanie brzmi...
Game over. <laughs> Czyli musimy stworzyć nowe postaci, jeśli chcemy.
Do zobaczenia w następnym odcinku Delirium Pląs. Cześć i czołem.
<laughs> Cześć i czołem.
Stało?
<laughs> Przegraliśmy.